Pani Hanna była starszą kobietą, która mimo oficjalnego zakazu nadal uczyła się tańców ludowych swojej wioski. Potajemne spotkania pomagały jej zachować starą tradycję, która cieszyła ubogą społeczność. Jednak Hanna musi zmierzyć się z konsekwencjami swoich wyborów, gdy władze dowiadują się o jej działaniach. Rozważ subskrypcję naszego kanału, jeśli lubisz takie historie. Nad brzegiem Wisły słońce zaczynało się chylić ku zachodowi, malując niebo w odcieniach pomarańczu i czerwieni, które odbijały się od powierzchni rzeki niczym płynne złoto. Jedna postać poruszała się nad wodą z niezwykłą gracją jak na jej wiek. Z siwymi włosami spiętymi w prosty kok i ubrana w znoszone, skromne ubrania, pani Hanna tańczyła tak, jakby czas nie kontrolował jej. Jej ramiona poruszały się jak fale na wietrze, a jej bose stopy zostawiały delikatne ślady na wilgotnym piasku. Dla każdego, kto by ją obserwował, byłoby trudno uwierzyć, że ta kobieta mająca sześćdziesiąt siedem lat kiedyś była jedną z najbardziej szanowanych tancerek w miejscowej świątyni. Babciu, babciu Hanno! Krzyk jej wnuka Mateusza przerwał ciszę wieczoru i zmusił ją do przerwania tańca. Chłopiec, któremu miał dwanaście lat, biegł w jej kierunku, unosząc za sobą tumany kurzu. Ocierając pot z czoła kawałkiem starej tkaniny, Hanna zapytała: co się stało, mój maluszku? Mama cię szuka w każdym miejscu. Mateusz, łapiąc oddech, stojąc obok babci, powiedział, że mówiła, że już się robi ciemno i że bycie tutaj tak samo niebezpieczne. Ostatnim spojrzeniem na rzekę Hanna westchnęła. Twoja mama jest zbyt zaniepokojona. Zanim się urodziła, tańczyłam tutaj. Wrócili do swojej skromnej glinianej chatki, mijając niemal zupełnie pusty targ. Miejscowy handlarz Andrzej właśnie pakował swoje towary. Pomachał do Hanny, uśmiechając się delikatnie, gdy ją zobaczył. Pozdrowienia, pani Hanno. Wciąż praktykuje pani te stare techniki? Andrzeju, jak zawsze, taniec jest w moim ciele, tak jak Wisła płynie przez naszą ziemię. Zuzanna czekała w progu domu, skrzyżując ramiona i wykazując zmartwiony wyraz twarzy. Ile razy mam mówić, mamo? Nie powinieneś po prostu tańczyć tam, gdzie się pojawi. Córko, były inne czasy. Pamiętam, jak świętowaliśmy zbiory przy muzyce i ruchu, tańcząc. Zatrzymała się, a jej głos był smutny. Przez okno Hanna obserwowała pierwsze gwiazdy pojawiające się na niebie, siedząc na starym drewnianym stołku, gdy Zuzanna przygotowywała skromną kolację. Jej palce niespokojnie stukały o kolano w rytm starej melodii. Zwracając się do wnuka, który bawił się kamykami na podłodze, zaczęła.
Wiesz, Mateuszku, kiedy byłam młoda, świątynia tętniła życiem. Tańczyłyśmy, aby podziękować bogom, uczcić wylew rzeki i pokazać zarówno radość, jak i ból. Babciu, dlaczego zaprzestałeś? Bo są tacy, którzy wierzą, że można kontrolować to, jak ludzie wykazują szczęście, odpowiedziała cicho i stanowczo. Ale nie wiedzą, że taniec jest porównywalny z powietrzem. Naprawdę nie można go zamknąć w klatce. Hanna nie mogła zasnąć tej nocy, leżąc na swojej macie. Wspomnienia wracały jak fale, wspomnienia z czasów, gdy jej tańce budziły podziw, a nie strach. Wtedy w mojej głowie pojawiła się myśl, że może nadszedł czas, aby przekazać tę wiedzę innym, nawet jeśli musi to zrobić w ukryciu. Zanim zasnęła, szepnęła do siebie, to tylko taniec. A taniec to język duszy. Na obrzeżach Wisła dalej płynęła swoim stałym rytmem, niosąc ze sobą historie, które zostały udokumentowane przez tysiące lat. Wkrótce przedstawimy kolejną historię starszej kobiety, która nie chciała pozwolić, by jedna z najstarszych odmian ludzkiego wyrazu została zapomniana. Hanna się obudziła, zanim nastał świt. Wstała z maty i poczuła trzeszczenie swoich starych kości. W małej kuchni przygotowywała sobie ziołową herbatę, myśląc o planie nocy wcześniej. Wchodząc do kuchni i poprawiając chustkę, Zuzanna powiedziała: „Dzień dobry, mamo. Dziś muszę udać się na targ. Andrzej odłożył trochę warzyw dla nas. Z błyskiem w oku Hanna odparła: „Idę z tobą. Potrzebuję kogoś, z kim mogę porozmawiać”. Kiedy Zuzanna targowała się z Andrzejem na targu, Hanna zauważyła grupę młodych kobiet, które niosły dzbany z wodą. Ich ruchy były wymuszone i sztywne, w przeciwieństwie do tej naturalnej gracji, którą pamiętała z dzieciństwa. „Andrzej”, powiedziała spokojnie do handlarza, „czy nadal masz to puste miejsce na zapleczu?” Zaskoczony Andrzej uniósł brwi. „Jestem, pani Hanno. A co?” Potrzebuję pomocy i musi być między nami. Jeszcze tego samego popołudnia Hanna zaczęła cicho rozpowszechniać informacje. Szepty na targu, krótkie rozmowy przy rzece, przekazania między ludźmi w magazynie Andrzeja dziś wieczorem. Przyjdź i zobacz, co wiedziały nasze babki. Pierwsze kobiety zaczęły się pojawiać, pojedynczo, starając się nie wzbudzać podejrzeń, kiedy słońce już zaszło. Andrzej czuwał przy wejściu do zaułka i udawał, że sortuje towary. W słabo oświetlonym pomieszczeniu Hanna zobaczyła piętnaście kobiet w różnym wieku. Lampy naftowe rzucały tańczące cienie. W ich oczach widoczny był mieszany strach i nadzieja.
Przyszłyście tu, bo czegoś wam brakuje, powiedziała głosem stanowczym i spokojnym. Czegoś, co zostało nam zabrane, ale co nadal płynie w naszej krwi, podobnie jak Wisła przez nasze ziemię. Jeden z najmłodszych zrobił pierwszy krok. Miała zaledwie szesnaście lat. Stare tańce były opowiadane mi przez moją babcię. Jej zdaniem były one święte i nadal są drogi. Woda, która daje życie, jest równie ważna jak powietrze, którym oddychamy. Hanna zaczęła się poruszać, a jej ramiona falowały na wietrze jak węże. Obserwuj, zwracaj uwagę. Wszędzie jest ruch. Godziny minęły tak szybko jak minuty. Hanna przekazywała historie, zwyczaje i wspomnienia z czasów wolnego tańca, oprócz nauczania kroków. Kobiety absorbowały wszystko, a ich ciała budziły się do języka, którego nigdy nie słyszały. Na koniec nocy ostrzegła ich: pamiętajcie, musimy zachować ostrożność. To, co robimy tutaj, to tylko taniec, zakończyła jedna z uczennic, uśmiechając się. Jednak nie wszystkie sekrety pozostają na zawsze ukryte. Za ścianą pomieszczenia para oczu czaiła się w ciemności. Zwabiony stłumionym śmiechem i cichą muzyką, strażnik świątynny odkrył zakazane spotkanie. Pani Hanna poczuła dreszcz przechodzący jej po plecach, gdy kobiety opuszczały magazyn jedna po drugiej. Niepokój pojawił się na twarzy babci Mateusza, który nalegał, by jej towarzyszyć. Jesteś dobrze, babciu. Tak, skarbie, odpowiedziała cicho, ale w jej oczach nerwowo przechodziły ciemne zaułki. Mam tylko nadzieję, że działamy zgodnie z prawem. Zuzanna czekała niecierpliwie w drodze do domu. Mamo, gdzie byłaś? Z Matthew. Po prostu spacerowaliśmy, powiedziała. Byliśmy tylko na spacerze. Strażnik świątyni składał raport przełożonym tej nocy, gdy wszyscy spali. Koła przeznaczenia zaczęły się toczyć, a mała rewolucja pani Hanny miała wkrótce stawić czoła swojemu pierwszemu poważnemu niebezpieczeństwu. Z prędkością wiatru nad pustkowiem wiadomość rozeszła się po wiosce. Na targu, przy studni i w kątach domostw coraz głośniej szeptano: słyszałaś? Ta stara Hanna uczy tańców zakazanych. Już o poranku, gdy ustawił swoje stoiska, Andrzej zauważył zmianę atmosfery. Kiedy ktoś określony przechodził obok, spojrzenia rozmówców były podejrzliwsze, a rozmowy milkły. Jego magazyn, który wcześniej służył jako schronienie dla wolności, teraz zawierał ciężar niepewności. Kiedy Hanna przyszła kupić chleb, powiedział: strażnicy ze świątyni robią więcej patroli. Musimy zachować ostrożność. Starsza kobieta skinęła głową, ale w jej oczach błyszczała niezłomna odwaga.
Andrzeju, nie możemy się teraz wycofać. Te kobiety właśnie odkrywają swój prawdziwy charakter. Mateusz, bawiąc się dalej, zauważył strażników zbliżających się. Pobiegł szybko i spokojnie do babci, jakby był dzieckiem wychowywanym na ulicach wioski. Mamo, szybko! Strażnicy przybywają. Hanna pozostała spokojna. Wyciągnęła bochenek chleba, jakby nic się nie działo. Strażnicy podejrzliwie przeszli obok niej. Jedna osoba zatrzymała się przy Andrew. Czy zauważyłeś tutaj coś wyjątkowego, panie? Jedynie to, co zawsze, odparł Andrzej, uśmiechając się niewinnie. Osoby kupują, sprzedają i żyją własnym życiem. Zuzanna wpadła do domu zdenerwowana po południu. Musisz z tym skończyć, mamo. O tym mówią wszyscy. Kobiety szepczą o twoich lekcjach nawet przy studni. I co mówią? Hanna spokojnie zapytała, plotąc koszyk. Zuzanna szepnęła nieśmiało. Niektóre mówią, że nigdy nie czuły się tak pełne życia. Inne są jednak przestraszone. Kapłani są wściekli, słyszą. Mimo rosnącego zagrożenia, magazyn Andrzeja znów się zapełnił wieczorem. Ale tym razem pojawił się nowy aspekt. Strach. Kobiety tańczyły, ale co chwila przyglądały się drzwiom i drżały przy każdym dźwięku. Strach to jak kajdany, powiedziała Hanna, patrząc na uczennicę. Nasz związek jest silniejszy niż jakikolwiek zakaz. Ale kiedy zaczęła się poruszać i jej ramiona falowały jak woda, łamiemy te kajdany. Najmłodsza zaczęła płakać. Mój ojciec powiedział, że zamknie mnie w domu, jeśli się dowie, że tańczę. Z czułością Hanna przytuliła ją. Nigdy nikt nie może zamknąć twojej duszy, kochanie. Taniec, którego się uczysz w tym miejscu, jest już w tobie. Chociaż mogą ograniczać ruch, nie mogą ograniczać uczuć. Wracając do domu, Mateusz kurczowo objął babcię. Boję się, że cię zabiorą, babciu. Chociaż w sercu czuła ciężar, delikatnie uśmiechnęła się i powiedziała: nie martw się, mój mały, przeżyłam wiele rzeczy. Co może zrobić starsza kobieta, która tylko chce tańczyć? Ale tamtej nocy szepty w wiosce stały się bardziej mroczne. Strażnicy rozmawiają z kapłanami w świątyni. Plany zostały zatwierdzone. Wybrano decyzję. Andrzej cicho zapukał do drzwi Hanny późnym wieczorem. Odkryła poważną twarz, kiedy go otworzyła. Hanno, dowiedziałem się na targu. Oni przygotowują coś. Choćby na chwilę możemy odłożyć nasze spotkanie. Krótki czas milczała, patrząc w ciemne niebo na gwiazdy. Andrzeju, kiedy byłem młody, widziałem, jak nasze tradycje umierają. Naszą kulturę dławiło się stopniowo, dzień po dniu. Nie mogę przestać, jeśli jednak cię zabraną.
To tylko taniec, powiedziała stanowczo, ale spokojnie. Jeśli mają mnie więzić za nauczanie radości, niech tak będzie. Ale dopóki jestem w stanie, będę tańczyć. Szepty nie ustały tamtej nocy, gdy wioska spała. W niektórych domach kobiety cicho ćwiczyły kroki, które mogły sobie przypomnieć. W innych pracowano nad sposobami powstrzymania coraz większej fały oporu. Pani Hanna leżała na swojej prostej macie i śniła o świecie, w którym można było tańczyć bez ograniczeń. Chociaż dzień zaczął się normalnie, coś wisiało w powietrzu. Na targu było ciszej niż zwykle, a spojrzenia wymieniane między ludźmi były ciężkie. Andrzej czuł, że coś się zbliża, układając warzywa. Mateusz wpadł do domu, zdyszany, gdy pani Hanna właśnie uczyła jedną z najmłodszych uczennic tkać. Babciu, strażnicy znajdują się w magazynie. Staruszka miała spokojny głos, mimo że jej serce zamarło. Wracaj do domu, kochanie, powiedziała do dziewczyny. Proszę, Mateusz, przyprowadź swoją mamę. Strażnicy przeszukiwali każdy zakamarek magazynu. Znaleźli chusty, bębny i inne proste instrumenty, które kobiety używały podczas zajęć. Andrzej stał z boku, bezsilnie obserwując zniszczenie swojej przestrzeni. Więc tu odbywają się zakazane spotkania, oznajmił wysoki, straszny mężczyzna, który dowodził. Stara Hanna, jej głos rozbrzmiał przy wejściu. Hanna pozostawała wyprostowana i majestatyczna. Zuzanna była obok niej i próbowała ją odciągnąć. Proszę, mamo, idźmy stąd. Nie, drogi Zuzanno, uciekam już za długo. Dowódca podszedł bliżej, obserwując staruszkę. Czy zdajesz sobie sprawę z przestępstw, które są popełniane? Nauczanie zakazanych tańców i bezbożne działania, które zniechęcają kobiety. Bezbożne. Głos Hanny zabrzmiał wyraźnie i mocno. Te tańce istniały już na długo przed powstaniem tej świątyni. Ważne są tak samo jak wasze modlitwy. Zaczęli się gromadzić wokół magazynu. Wiele uczennic Hanny jest w tłumie. Niektórzy płakali, podczas gdy inni patrzyli z zaciśniętymi pięściami. Prawo jest jasne, powiedział strażnik. Te tańce są ograniczone do ceremonii świątynnych pod nadzorem kapłanów. To tylko taniec! Krzyknęła Hanna, głos której rozległ się przez całą ulicę. W jaki sposób można zakazywać czegoś tak naturalnego jak oddychanie? Zakazujecie zabawy, ruchu i życia. Mateusz z ukrycia obserwował, jak inni strażnicy przeszukiwali domy w pobliżu. Znaleźli grzechotki, wstążki i rysunki przedstawiające kroki.
Dowódca oświadczył, wszystkie te kobiety zostaną przesłuchane. Teraz stara Hanno pójdzie z nami. Coś nieoczekiwanego nastąpiło wtedy. Na środku ulicy jedna z najstarszych uczennic zaczęła tańczyć. Po chwili do niej dołączyła kolejna osoba, ponadto inny. W ciągu kilku minut wiele kobiet tańczyło razem. Ich taniec był milczącym, ale silnym wyrazem oporu. Zaskoczeni tym, co zobaczyli, strażnicy zamarli na chwilę. Wykorzystując zamieszanie, Andrzej zbliżył się do Hanny. Szeptał, stworzyłaś coś, co przerasta nas wszystkich. Zuzanna zobaczyła łzy w oczach matki, ale nie ze strachu, ale z dumy. Naczelny strażnik drżąc rozkazał aresztować je wszystkie. Jeśli ktoś ma być zabrany, to tylko ja, powiedziała Hanna, stając przed innymi. To ja byłem nauczycielem. Jego odpowiedzialność spoczywa na mnie. Nie, babciu, krzyknął Mateusz i rzucił się, by ją objąć. Dowódca spojrzał na scenę. Dziesiątki kobiet tańczących w milczeniu, rosnący tłum gapiów i kruche ramiona starszej kobiety otaczające wnuka. Jego twarz stanęła w miejscu. Poprowadzić ją do świątyni. Jej los zależy od kapłanów. Odprowadzana do świątyni Hanna szła z podniesioną głową. Kobiety nadal tańczyły, a ich łzy mieszały się z wściekłą determinacją. Andrzej milczał, czując ciężar winy za to, że oddał swoją przestrzeń na tę lekcję, a Zuzanna tuliła szlochającego Mateusza. Słońce zaczynało zachodzić nad miastem, czyniąc niebo czerwonym. Muzyka, ruch społeczności i siła oporu sztuki ujawniły coś więcej niż taniec. Gdy Hanna była prowadzona do świątyni, stawiała każdy krok zgodnie z rytmem starych tańców, które wciąż w jej sercu miały miejsce. Ta główna sala świątyni tonęła w półmroku. Jedynym światłem były tańczące płomienie pochodni. W centrum stała Hanna, otoczona przez strażników i kapłanów. Chociaż jej dłonie lekko drżące z wieku, spokojnie opuszczała dłonie wzdłuż swojego ciała. Ludzie gromadzili się na zewnątrz. Mateusz chciał wejść do środka, aby bronić babci, więc Zuzanna próbowała go powstrzymać. Andrzej próbował zjednoczyć kobiety, prosząc o spokój i rozwagę. Najwyższy kapłan, którego głos rozbrzmiewał w kamiennych ścianach, powiedział: Hanna, dawna tancerka świątyni, ty, jak mało kto, powinnaś znać nasze prawa. Znam prawa ludzi, odpowiedziała z silnym, spokojnym głosem, ale też znam prawa serca. Cichy szmer rozległ się po sali. Wszyscy zamilkli, gdy kapłan uniósł swoją rękę. Taniec profański zepsuł uczciwe kobiety.
Uczyłaś mnie, jak zachować święte zasady w brudnym magazynie. Jak wygląda twoja obrona? Hanna ponownie spojrzała na twarze obecnych. Niektórzy odwracali wzrok, podczas gdy inni patrzyli uważnie, jakby czekali na odpowiedź, której nie mogli sobie wyobrazić. Zaczęła mówiąc: kiedy byłam młoda, tańczyliśmy, by świętować wylew rzeki, dziękować za plony, wyrażać radość i żal. Taniec był naszym wołaniem, nasze powiązanie z wartościami świętymi. Młodszy z kapłanów powiedział, czasy się zmieniły, tradycje muszą być kontrolowane, zainfekowane. Hanna kontynuowała, nie chronisz tradycji, dusicie je. Pomyśl o naszych ludziach, którzy pracują od świtu do nocy, żyją w biedzie, a teraz nawet nie wolno im tańczyć, aby uciec od bólu? W tym momencie bębny spod świątyni zaczęły grać. Na schodach przed wejściem uczennice Hanny rozpoczęły spontaniczny występ. Ostatni kapłan zmarszczył brwi. Widać, co zrobiłeś? Okropne zamieszanie. Nie, odpowiedziała Hanna, uśmiechając się łagodnie. To, co słyszysz, to życie. To głos tych, którzy nie chcą zapomnieć swojej tożsamości. A następnie zaczęła tańczyć. Powoli jej ramiona poruszały się jak wody Wisły. Wielu strażników ruszyło w jej stronę, ale kapłan uniósł rękę, aby ich powstrzymać, ponieważ był zainteresowany. Patrzcie uważnie, mówiła. Mimo wieku jej ciało poruszało się płynnie. Ten gest jest jak rzeka, która żywi. Uniosła ramiona. To słońce błogosławi nas. Jej stopy zatoczyły krąg, a to ziemia jest tym, co nas karmi. Do tej pory milczący starszy kapłan podszedł krok bliżej. Wspominam. Tak tańczyła moja babka. Tańczyła dalej, mówiąc, wszyscy pamiętają. To jest w naszej krwi, w naszych wspomnieniach. To nie można zamknąć, dusz narodu nie można zatrzymać. Głośność powietrza wzrastała, bębny śpiewały, zaśpiewaj, świadomość obecności życia. Chociaż głos kapłana nie był już tak pewien, powiedział, złamałaś nasze prawa. Nie, odpowiedziała spokojnie, zatrzymując się, mówiąc tylko, że nie chciała zapomnieć. Inni również zaczęli pamiętać. Mateusz wyrwał się matce i wbiegł do sali. Babciu! Krzyknął, rzucając się w jej ramiona. Ten niewinny gest dziecka roztopił atmosferę w pokoju. Najwyższy kapłan spojrzał na scenę. Za murami śpiew i muzyka, babcia obejmująca wnuka i kapłani z twarzami rozdartymi między obowiązkami a wspomnieniami. W końcu zauważył, że może w pogoni za porządkiem zapomnieli o czymś ważnym. Nigdy nie jest za późno, by sobie przypomnieć, wyszeptała Hanna. Konfrontacja, którą wszyscy spodziewali się zakończyć brutalnie, przekształciła się w chwilę, w której wszyscy zrozumieli.
Prawo i tradycja mogły współistnieć, a nie być wrogami. Na zewnątrz słońce zachodziło, rozświetlając niebo złotym kolorem. Muzyka nie ustała. Nawet wśród murów świątyni ludzie zaczęli się poruszać delikatnie, jakby ich ciała znów coś sobie przypomniały. Pierwsze zwycięstwo zostało odniesione, mimo że bitwa jeszcze nie była skończona. W centrum tego wszystkiego była ona, starsza kobieta, która uśmiechała się z cichą pewnością, że jej tańce będą nadal istnieć, jak nieskończona rzeka. Tego ranka słońce wstało w inny sposób. Jej kolory stały się bardziej żywe, jakby niebo świętowało zapowiedzianą zmianę. Hanna siedziała na swojej ulubionej ławce nad Wisłą i uśmiechała się spokojnie, patrząc na wodę. Znaleziono rozwiązanie po wydarzeniach w świątyni. Kapłani odkryli wartość dawnych tradycji i zgodzili się, że tańce mogą być wykonywane, pod warunkiem, że są wykonywane z szacunkiem i w odpowiednich miejscach. Mateusz biegł w jej kierunku i machnął fragmentem papieru. Kapłani zgodzili się. Na zajęcia możemy korzystać z dziedzińca świątyni. Pani Hanna objęła wnuka, łzy na jej oczach. Widzicie? Czasami jedna osoba wystarczy, aby rozpocząć zmianę. Wcześniejszy magazyn Andrzeja był zupełnie inny niż nowe miejsce do nauki tańca. Przestronny dziedziniec świątyni był otwarty na niebo i otoczony majestatycznymi kolumnami. Andrzej, który wciąż pomagał Hannie, pomógł przygotować przestrzeń, rozwieszając kolorowe tkaniny i przynosząc podstawowe instrumenty. Nigdy bym nie pomyślał, że dożyję takiego dnia, powiedział, zawieszając ostatnią wstążkę. Zuzanna, która wcześniej była przeciwna wszystkiemu, teraz była wśród uczniów. W przerwie powiedziała: wiem, mamo, teraz rozumiem, dlaczego nigdy nie zrezygnowałaś. Coraz więcej kobiet zaczęło uczęszczać na lekcje. Te starsze i młodsze przychodziły. Niektórzy prowadzili za rękę swoje córki. Nawet kilku młodszych kapłanów zaczęło interesować się historią każdego ruchu. Hanna tłumaczyła swojej rosnącej grupie, że każdy gest opowiada jakąś historię. Jej zdaniem, gdy tańczymy, łączymy się z naszymi przodkami, naszą ziemią i naszą duszą. Pewnego dnia na dziedzińcu wydarzyło się coś wyjątkowego podczas specjalnego występu. Kobiety tańczyły, przekazując opowieści o rzece, zbiorach i gwiazdach poprzez ruchy. Wtedy najwyższy kapłan podszedł do Hanny. Miałaś rację, przyznał spokojnie. Nie przypuszczaliśmy, że w tych tańcach znajduje się więcej mądrości. Jest to to, co utrzymuje naszą historię przy życiu. Hanna wykrzywiła uśmiech. Wiedzenie, kiedy nadszedł czas na wprowadzenie zmian, jest prawdziwą mądrością.
Mijały miesiące, a imprezy taneczne stały się codziennością w wiosce. Kobiety nie musiały już ukrywać się. Radość, która wcześniej pozostawała szeptem w ciemnościach, może teraz być chwalona otwarcie. Pewnego szczególnie słonecznego popołudnia Hanna obserwowała, jak swoje uczennice chodzą po dziedzińcu. Mateusz siedział u jej boku. Bałaś się kiedyś, babciu? Zapytał spokojnie. Oczywiście, że tak, kochanie. Ale czasami strach przed utratą czegoś cennego przewyższa strach przed konsekwencjami. Wtem Zuzanna podążała za grupą na dzieci. Chcą nauczyć się tańca rzeki, mamo. Powoli Hanna wstała, jej oczy błyszczały. Chodźcie, dzieci. Jeśli chcesz, pokażę ci, jak tańczy Wisła. Trzy pokolenia tańczyły razem pod egipskim niebem, z rzeką płynącą w tle. Młodsze ciała przyjęły stare gesty, a historie nadal były opowiadane tak, jak powinny, wolne i pełne ekspresji. Andrzej spojrzał na scenę z boku i stwierdził, to tylko taniec, a jednak coś znacznie większego. Słońce zaczęło zachodzić, rozlewając kolory między chmurami. Pani Hanna obracała się z tą samą gracją, co wcześniej. Ciało starszej kobiety, ale dusza jak zawsze młoda. Często mówiła, że taniec jest jak rzeka. Chociaż można go skierować, nigdy nie można go zatrzymać. Naszą historię, radość i nadzieję przenosi przez czas. Tak, na brzegach wiecznej rzeki mała rewolucja zapoczątkowana przez taniec zmieniła jedną wioskę i jej dziedzictwo. Muzyka nie ustała, ciała poruszały się. Kiedy to wszystko się skończyło, opowieści kontynuowały się swobodnie, tak jak powinny. Bo Hanna pokazała, że prosty taniec może czasami przynieść największą zmianę.